No dobrze, dobrze, jesteśmy. No to co? Spójrzmy.
The Red Army's advance into Germany is swift and brutal. In mere months, we have reached Seelow Heights, the last line of defense before the German capital. We outnumber the Germans 10 to 1. Wave upon wave of our infantry are unleashed upon them to clear the way for our armor. Once we have control of Seelow, we will begin the march to Berlin. There, we will ensure that every sacrifice is repaid in blood.
No, to tak wygląda sprawa, mianowicie, że teraz akcja dzieje się 3 lata po tym, co działo się w Stalingradzie. I jesteśmy na wzgórzach Shiloh w Niemczech. Są wzgórza położone tuż przed Berlinem. Były one ostatnią linią obrony niemiecką przed atakiem Armii Czerwonej. Niemcy bronili się tam dość długo i była to jedna z krwawszych bitew. Jedna z krwawszych, jedna z większych bitew drugiej wojny światowej, to trzeba przyznać. O, Reznow.
Dmitri, finish those rats! Once again, you cheat death. Our tanks are ready to smash this line and... Chernoff! I'm not hearing gunshots.
There is no point, Sergeant. They are already bleeding to death.
Then maybe our friend will help them do it faster.
Dobra. Nie będę bawił się w brutale ich po prostu. Dobrze.
The wheat field!
O, to jest tak, to jest to, co mi się wydaje. Tetetka mi niepotrzebna. Dobra, wracamy do rzeczy, bo tak zacząłem mówić, że była to jedna z większych bitew, to trzeba przyznać. No oczywiście czemu była jedną z większych, bo Armia Czerwona nie żałowała sobie tam wysłać całego frontu. Gdzie lecisz?
You see how things have changed, my friend.
Dobra, nieważne. No i co z tego wynikło, że była to jedna z większych bitew?
Now it is their land, their people, their blood.
Była bardzo krwawą bitwą dla obu stron.
Powodem tego było ukształtowanie terenu, które nie sprzyjało atakowi na pozycje obronne, ponieważ Armia Czerwona atakowała pod górkę i też niektóre pomysły były wręcz absurdalne. Na przykład, no bo atak rozpoczął się od wielkiej nawały ogniowej, po której ruszył atak piechoty. I atak piechoty wyruszył, jak jeszcze było ciemno. I do tego, aby i planiści radzieccy wymyślili taki cudowny pomysł, aby atakowane pozycje oświetlić sobie lampami przeciwlotniczymi, tak to się chyba nazywa, reflektorami przeciwlotniczymi i w ten sposób oślepić broniące niemieckie jednostki. No niestety pomysł średnio wypadł, ponieważ takie oświetlenie wcale nie oślepiało Niemców, a jedynie pomagało trafić w... Kurde, amunicji nie ma, mać, we mnie strzelają jak do kaczki. Potrzebuję coś maszynowego. O, Gewehr, tak, Gewehr będzie dobry. Okej, szybki reload. I wracam do natarcia, do mojej powieści smutnej. No i bardzo, tak jakby dzięki temu pomysłowi żołnierze radzieccy wystawiali się na ostrzał, ponieważ strzelcy niemieccy bardzo dobrze widzieli sylwetki biegnące w stronę nich żołnierzy, ich, nich. No i pomysł się średnio sprawdził. Zresztą tutaj tu jest pokazane tak, no można powiedzieć, że jest dość mocno zaorany ten las tutaj, wszystko, ale jednak dobra. Mosina się pozbędziemy ewidentnie na rzecz FG. Dobra, no i to jest tyle z takiego historycznego tła, które chciałem przedstawić. Poza tym, dobra, ten jeden pocisk uratował mi dupę, prawdę mówiąc. I ruszamy do przodu. Reload. Żryję amunicję jak głupia świnia. Dobra.
Granat wybuchnięty. Niemcy leżą. To jest szybki reload. I ruszamy po amunicję. I jest pięknie. No. To dalej naprzód. Ciach, ciach, ciach. Uwielbiam FG42. Ma duże DMG. Ale mi laguje. O Boże. 14 klatek na sekundę to jakaś kpina. Nie po to wykładałem. Komputer wart 3,5 tysiąca i tnie mi tak kilkuletnią grę. Tutaj spokojnie na full detalach Battlefield 3 powinien chodzić. Dobrze, szybki uzupełnienie amunicji do Panzerschrecka. I czekamy, aż wychyli się kolejna pancerna dupa. Raz. Cholerny karabin. Ej, no co jest? Strzela mi, strzela mi. Aha, skrypt nie poszedł. Again, again. Dobrze, niech będzie again. Chyba poszło. Szybko uzupełnić amunicję.
Hero of Stalingrad! Fire! Keep going until the last one burns!
Jeszcze raz, dobrze, jeszcze raz. Chyba siadło. Dobra, to bierzemy teraz FG i czyścimy budynek do czysta. Rach, ciach, ciach, ciach. Gdzie jest Niemiec? Dobrze. O, wejdźmy sobie na górę. Pozwiedzajmy. Kolejne PS Panzerschrecki. Panzerschreck, Panzerschreck tu, Panzerschreck tam. Ale wejść nie można. Dobra, headside i traktor. I dobra, ruszamy i wrak jeden, drugi, trzeci. Jestem lepszy niż oddziały pancerne. Zniszczenie trzech tygrysów królewskich w ciągu, powiedziałbym, nawet niecałych 5 minut, to już zakrawa na bycie asem pancernym.
Dobrze. Komuś poprawić? Dobrze. Szybkie uzupełnienie amunicji. Teraz zrobimy takie jajo. Wbijamy się do budynku na grubości. Tak, pięknie. Kucak. Rozwalony. Rozwalony. Szybkie przeładowanie. Podbiegamy do okna. I teraz robimy im takie łubu-dubu. No i to było piękne. Szybciutko, ładnie, bez zbędnych strat strzałów i wystrzałów. Teraz ktoś we mnie strzela. O i kurde, dupa, nie ma go, nie widać, ale głupie, duchu, ghost, ghost everywhere, ghost recon. Czołg się pali. To ja się teraz będę się mścił za to, co mi zrobił. Świnia przebrzydła. Płoń. Cholerna. Pancerszrek. Dobrze, patrzę jak na czas. 10 minut, dobrze. Spokojnie, 10.
Dmitri, I see time has not weakened your
Stary, ale ja ci nic nie zrobiłem. Wstawaj, chłopie. Ja dopiero mogę strzelić.
The cowards may hide in shadows, but we will find them.
I zaś lagi. No.
Another tank, Dmitri!
Dobra, szybko, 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 szybko. Dobra. Okej. I ładnie posprzątałem. I ładnie utknąłem.
Sergeant Reznov is into
Siano mnie trzyma. Pomocy! Sierżancie Reznow, siano mnie trzyma.
My friends died in front of me at the hands of this vermin.
O.
They deserve everything they get.
Śpiący był. O, nasze zagony pancerne.
Dmitri, ride on one of the tanks.
<laughs>
You have earned the rest. General,
Uralski pociąg roboczy.
you walk.
Dobrze. Biegnij, Reznow, biegnij. Nie, bo ta amunicja zżera. Heh. Gdzie jest tam sprzęt? Jedziemy. I to jest taka teraz film drogi. O, czyżby tam, czy to samoloty były?
Dobrze, dobra. Tak się turlamy i turlamy. O, to teraz może coś powiem o tym, na czym siedzę. Siedzę mianowicie na T-34. Tak, to jest ten T-34, który występował w czterech pancernych. Jest to dokładnie wersja 85. Czyli z działem kalibru 85 mm i jakiś wredny, kurde, pancerszerkowiec. Teraz mu powiem, że kurde, menda się umyć może. No, wsiadło. Wsiadło ładnie. Teraz wbiegamy. O, i teraz to, co to właśnie tutaj takie betonowe słupki, to się wabi zęby smoka. I to są takie właśnie betonowe, żelbetowe właściwie słupki z betonu, które miały służyć tak samo jak jeże przeciwpancerne. O kurczę, i znowu ten piękny soundtrack się odzywa. Można tu wstać, powiadacie. Dobra, to lecimy naokoło, bo tak na krzywy ryj może być ciężko. Dookoła. Ja pierdzielę. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz. Szybkie przeładowanie. I ruszamy w tym kierunku. Kładziemy się na ziemi, wysadzamy tamto auto. I możemy ruszać dalej. Po uprzednim zabezpieczeniu terenu przed niechcianymi eksplozjami. Dobra, kolejne auto wybuchnięte. Dobra, leć, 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 leć. Okej, amunicja. Szybkie przeładowanie. I w głowę dostał. I coś mnie od tyłu sieka. Łupie mnie w krzyżu! Ej, gdzie biegasz? Obie nóżki? Obie. No, przykre. Okej, wbiegamy do obozu nazistów.
German truck approaching! Dmitri, blow it to pieces before they take position!
Haps. Bombowi chłopcy. Chwila. Nie ma amunicji do pancerszreka. A dupa. Tam jest rura. Pożyczę rurę. Całą jedną głowicę tylko mam. Cholera. To niedobrze.
Będzie trzeba znaleźć więcej rur. Dobra, to najpierw tego będzie trzeba klasycznie oczyścić. Tutaj są dwie wieże. Ha! Władcy Pierścieni! Dwie wieże. Ale zabawny jestem. Jak rzadko. Gdzie biegasz? Co tu się dzieje? Spokojnie, spokojnie. Biorę pancer Shreka. Celuję w transporter. Strzelam. Trafiłem. Przebiegam do kolejnej wyrzutni. Chowam się za skrzynkami. Oni się wycofują. Ostrzeliwuję ich. I mnie zabili. Kurde, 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 dupa. Dupa, dupa, dupa. Aha, i znowu wracamy do czasów, kiedy nie miałem pocisków, głowic. Tylko gdzie ja mogę te głowice uzupełnić? Chwila, gdzie jest tundra? Namiot. No, przebiegnijmy tutaj w tym kierunku. Szybko na ziemię, padnij. Okej. O! Całe 4 głowice. Ja pierniczę. Głupia ta gra. Normalnie miejscami to jest tak głupie, że aż niewyobrażalne. Dobra, teraz bierzemy pancer Shreka i strzał. Ha, za pierwszym razem ładnie. Okej. Ten jest czysty. Pan wieżowy chce dostać. Spoko. No to już wieży nie ma, nie? Dobra, do przodu, do przodu, bo się robi drętwo. Do przodu, do przodu, do przodu. Likwidacja nazistów, szybko i bezboleśnie. Dobra, granaty, łapcie. Dobra, i do przodu. Szybko, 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 szybko. Dobra, teraz krótki komentarz do tego, co tutaj właśnie się dzieje. Strzela we mnie własny karabin maszynowy. Cudowną tkaninę mają Niemcy. I poszło. Z dymem wszystko. No to co? Czołgów kupa, nazistów kupa, wszystkiego kupa. Pobiegnijmy tutaj. Poeksplorujmy. Zróbmy z tego grę RPG.
Nie wiem, dajmy im otwarty świat. Połóżmy stół, idźmy się wyspać, zjedzmy, wypijmy. Ale nie! To jest Call of Duty, to jest klasyka, to są niewidzialne ściany, to jest ciekawa, ale mocno skryptowana i liniowa fabuła. To jest średni realizm. Kogo czcicie? Też czczę. Łohoho, łohoho, łohoho. Szybciej. Patrzcie, łohoho, łohoho, łohoho. Ha, no, to by było na tyle i teraz znowu wracamy na Pacyfik, ale Pacyfik będzie jutro. A dziś to jest wszystko. Materiał taki, no, nie wiem czy dłuższy, 19 minut. No dobra, ale kończmy te opowieści dziwnej treści. Ja jestem Papier, a to jest Call of Duty World at War. Do zobaczenia jutro.